Siema, tu Oski544. Witam w kolejnym odcinku. Skaczemy z Mirror's Edge.
W stronę spotkania Ropeburna zmierza śmigłowiec.
No, nareszcie się nie pomyliłem
Może. Chociaż wyglądał jak CPR.
z tym słowem. No, bo zawsze mówiłem skakanie z Minecraft, <laughs> ale to chyba, no, nie pasuje.
Zresztą, kto tu jeszcze może mieć śmigłowiec?
No, jest to czwarty, czy tam który rozdział. O, uwaga, wysokie napięcie. No. I się poparzymy. Ale fajnie. Hopa. Miałaś się obrócić. Hopa, hopa, hopa. Łap się. Łap. No, grzeczna dziewczynka. No. Jak coś, to nie bójcie się. Z Minecraftem już niedługo będę też nakręcał, bo już mam zrobione to, co chciałem zrobić. Więc się nie bójcie. Będzie wszystko załatwione na cacy. Nareszcie będę nagrywał, bo już chce mi się nagrywać z Minecraftem, mam zarąbisty pomysł. No ale no nie mogłem, nie? Fuck. Ale bym wyleciał. No kurczę, muszę się nauczyć głośniej gadać. Gdzie ja polazłem? A dobrze, idę. Hopla! Co ja tu na dół muszę zejść? To schodzimy. Po co ja skoczyłem? Gdzie ja mam iść?
Szukam planów tego miejsca, to istny labirynt. Bardzo tu cicho. Nie dziwota, że Ropeburn je wybrał.
O matko, ja tego nienawidzę.
Ale jeśli korzysta z helikoptera, to pewnie chodzi o jakiś dach. Będziesz musiała dostać się wyżej.
No to idziemy. A w Guitar Hero, bo planuję zrobić, ja tak jak mówiłem, też kariera z Guitar Hero, to ja tam prawie w ogóle nie będę gadać, bo tam przecież mówić, bo tam są same piosenki, nie? Będę tylko grać. Dobrze? No chyba dobrze. Ja nie wiem, gdzie mam iść. A tu... Co the fuck? Co to jest? Aha.
Ha. Złapię się? Nie, nie złapię się, w ogóle nie podskakuję. Już miałem ją. Nie, no tu muszę iść. Na górę. Dobra, już jestem, ja już chyba to ogarnąłem, już wiem, jak to zrobić. No jak ja mam tam wejść?
Teraz.
Czekajcie, zaraz ja tylko to ogarnę.
Tak, tak, tak. Jest, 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 jest.
Tak jest. Tak. No nareszcie. Ja już myślałam, że ja tego tu nie przejdę. No łatwe to nie było. No dla mnie. Nie wiem, jak dla was. Którędy ja? A tu. I przesuwamy, i przesuwamy się. <coughs> Sorry, ale jest... Astma mnie złapała. I teraz... No chory jestem. Bo ja mam astmę, jeżeli nie wiecie. I teraz chyba tu. Tak. Auć. Zginąłem? Zginąłem. Tu nie ma guzika? Nie ma tu żadnego guzika, żeby nacisnąć. Nie, to... O, jest. O, jak miło. Och, jak miło. No i teraz mnie nie zabije. Oj, na pewno. O, o,
Poważnie?
Cholera.
o.
Nigdy nie ufać psom. Jest z Ropeburnem. Sam pewnie siedzi po uszy w Idę tam. Zobaczymy, czego dowiem się o Pope'ie i Kate.
Czy też oni mnie nie widzą? Zniknął.
Tam muszę przejść. Tam przejdę, będzie git. I teraz on tu wyskoczy. Yeah. Aha. Kto mnie wysłał? Co ty gadasz?
Faith?
Au.
Nic mi nie będzie.
To bolało. Skoczył jak jakiś goryl. Jaki orangutan, ty. Ha! Za pierwszym razem. Udało się. Au, wkroczę, to musiało boleć.
Lepiej mów szybko, bo widzę, jak pocą ci się ręce. Wystawiłeś Kay Konos, prawda?
Lepiej mów szybko. Tę policjantkę?
To miał być wina, prawda?
Nie wchodzę w politykę. To chyba ja mówię.
Kto zabił Ty? Kto?
I zaraz ktoś cię zestrzeli. Ojoj, o jak przykro będzie. No niestety. Trzeba zapłacić za swoje czyny, które się wyrządziło za życia.
Po co widziałeś się z Miller?
Trzeba odpłacić. Tam, na górze.
Uważaj na niego.
Spróbuj sztuczek, a już po tobie.
A już po tobie. Spoko.
Cholera, Merc, ktoś strzela.
Au, ktoś cię zestrzelił.
Mają łbę.
Oj, jak przykro.
Niebiescy zaraz padną na waszą imprezkę. Wjeżdżaj, Faith.
Trzeba było mnie gdzieś zepchnąć. To byś żył. Idę na lodowe. Szaro. O! Wczytywanie poziomu. No pierwszy raz mi się to zdarzyło. Idziemy tu? Tu idziemy. Przecież ja już tu byłem. No trochę żalowo, bo ja już tu byłem. No tam mam iść. Tutaj? Aha. O, ja już chyba wiem. Ała, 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 ała. To papa. <coughs> I ja i tak już nic nie widziałem.
Ty, gdzie ja jestem? Tu mam iść. A gdzie trzeci? Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś chce? No ty, no jakie jaja? Gdzie ja mam iść? No bez jaj. Tu gdzieś muszą być.
Najszybciej uciekniesz szybem windy.
Najszybciej uciekniesz szybem windy.
To jedyne wyjście. Jakoś musisz tę windę uruchomić.
Aha. To jedyne wyjście. No tu byłem, tu jak ja jestem dosłownie. O, o. A nie, żyję. Jeszcze żyję! Wow. O, pff. Ała! To bolało.
Chyba Scyzor miał rację, że Roper znowu stoi.
Kopnęła w ścianę, a drzwi się otworzyły.
Ciekawe, kim jest ten jego profesjonalista.
Chyba Cezar miał rację? Nie, tam nie czytam.
Wzmacniam twój sygnał, spróbuj znaleźć przejście.
Nie chce mi się. Aha, tu. No to idziemy. No, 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 dawaj, laska. Laska. No i po co ja tu weszłem? Jak ja mam tutaj iść?
No. Więc musimy... No tak, no przejdę tędy, ale jak przejdę tam? No jak? No jak przejdę tu? Troszkę bez sensu. A ja chyba już wiem. A ja chyba już wiem. Widzicie, ja nie myślę, ja jestem jakiś, nie wiem. No, dawaj. Dawaj. Teraz. Tędy? Tu rurami. O! Nie. No fuck! Jak ja mam tego dokonać? Może tak o? Nie, ale no gdzie ja poszedłem? Puść się. Czemu ona się potem nie wspina? Dobra. Jestem. Udało mi się. No, musiałem tędy wejść. Przez rury, jakoś udało mi się na rury wejść.
Sygnał ustawiony. Chyba zgubiłaś niebieskich. Na jakiś czas. Wygląda na to, że stacja Riding Park jest zamknięta. Coś tam remontują.
Skoczę. A co mi tam skoczy se?
O rany, niebiescy pakują się do metra. Musisz zejść niżej, Faith.
Tędy. Yeah! Nie! Oh yeah! Fuck, fuck, fuck. Oni mnie zamknęli. O nie, to mam godzik. Ha!
Jestem bystrzejszy, ha.
Niebiescy na wprost. Faith, szykuj się do starcia.
Dobra, szykuję się do starcia. Nie, tamten to jest błahostka. Chodź, tu co się chowasz? Mój przyjacielu. Chyba cię pogięło, w życiu się nie zaprzyjaźnię z tobą. No coś ty. <laughs> Fuck.
Atakować podejrzaną.
Yeah, ale reakcja. Papa.
W końcu peronu jest zejście.
Dawaj, dawaj, wchodź, wchodź. Wchodź, wchodź. Tak, dobrze. O matko, nienawidzę tego rozdziału. Jak tutaj muszę... Będę musiał biegać po tych... Po peronach, o mamusiu. O, jak ślicznie się złapało. Tu zawsze nie mogłem tego przeskoczyć. I hopla. I lądowałem na torach, aż wreszcie pociąg mi przyjechał. Na pewno tędy muszę iść. No nie mam innego wyboru. Tam nie. Tam też nie. Tu też nie. To gdzie kurde, no? Tu nie. Tu też. Nie. Tu. No panie, złapała się. Tu trzeba się złapać. Ja musiałem z bardziej dalekiego obszaru się odbić. Ale rysunki fajne. Mięśniak. Da się to jakoś normalnie zejść? Da. Oj, ale ja nie wykorzystałem tego normalnego zejścia. Oj, oj.
O, no będzie boleć. Łom! Matuniu.
Niebiescy coraz bliżej. Ruszaj się, Faith. Tracę twój sygnał.
Uuu. Biegniemy, biegniemy. Przeżyłem! O fuck! To już bym nie przeżył. Aha. Fuck! Au! Jedzie pociąg. Z daleka na nikogo nie czeka. Sorry, że nic nie mówię, ale nie mam o czym. Byle nie do Warszawy. O fuck, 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 fuck. O. Moje zgrabne rączki ich pokonały. Dawaj, biegniesz, Fate, biegniesz. Jeszcze dalej musiałem pobiegnąć. No tak jakoś. Ale nie tak. Ty to przeskocz. No tutaj to na pewno muszę. Nie wiem. Prrr! No ten na pewno. No nie! Kalipa! Nienawidzę właśnie tych pociągów. Biegniemy, biegniemy my, biegniemy do Warszawy. Konduktorze łaskawy, jedzie pociąg z daleka. Au! Po co ja się ruszyłem? Po co ja się ruszyłem? No powiedz po co. Powiedzcie, po co się ruszyłem.
Przebiegnę, przebiegnę. Policji jeszcze nie ma. Ale pociąg jedzie. Już daleka. Już pojechał. A ja biegnę. Dalej, dalej, dalej. Biegniemy, biegniemy. Dalej, dalej, dalej. Dalej, dalej, dalej. Przebiegniesz, przebiegniesz. Przebiegłaś. O, jesteś boska. Wielbię cię. Co to było? Dobra, jestem. Kurde, akurat jak nie nagrałem, to za pierwszym razem się udało. Złapała się tego. A jakbym z wami, to nie chciała się złapać. Nie, dobra, Fate. Dobra, teraz. Gdzie mam iść? Hemem. Tu chyba. Tak. Jaki ja bystry jestem. Ze wzrokiem sprintera. Ej, miałaś tego nie przeskakiwać. Tak, tak, tak. Jest. O, jak ślicznie. Nareszcie się złapałaś. Łop.
Dobrze, mam cię z powrotem. Wygląda to na pomieszczenie wentylacyjne. Spróbuj wyłączyć wiatraki.
Spróbuj wyłączyć wiatraki.
Za nimi są zwykle tunele dla obsługi.
Zdążyłem.
Faith, pociągi. Spróbuj pociągów.
Ha, już zaczął wiatrować. Musimy na pociąg skoczyć. Łop. Nie złapałem się.
Faith, pociągi. Spróbuj pociągów.
O, matko, jak ja mam na pociąg skoczyć. Ledwo, ledwo. Teraz muszę patrzeć, kiedy mam skoczyć, kiedy mam dalej pójść, kiedy
Nie mogę znaleźć
na obok.
Aha. Co ja odwaliłem?
Wejdź pociągi. Spróbuj pociągów.
Fate, pociągi, spróbuj pociągów. Jak mam spróbować, jak nie wezmę jego nawet kawałka do buzi? No, czekam na wyzwania, jakie mi dasz, Mirror's Edge. Op. No, przesadziłem.
Ja nie mogę znaleźć. Znajdź ich na
Jest, przeskoczyłem i żyję. O. O, o.
Cholera, niebiescy zatrzymują pociągi w tunelach.
Czekajcie. Tylko coś zrobię. O, dobra.
Za plecami masz pociąg, zmiataj stamtąd.
Pociąg, pociąg. Pociąg jedzie, pociąg potrąci mnie.
Dobra robota. Nie.
O!
Jeśli wpadniesz w tarapaty, Telewik jest w pobliżu.
Nie potrącił mnie.
Pomoże ci.
Dobra, ja na chwilę muszę przerwać, bo muszę obiad zjeść. Pomyłka, jeszcze nie obiad. Zaraz będę miał obiad. Jeszcze nie. O, ale chyba dotarliśmy do następnego rozdziału. No. Takim oto sposobem dotarliśmy do następnego rozdziału. No. No. Co tu jeszcze więcej gadać? No nic. Przeszliśmy rozdział z bólami, ale przeszliśmy. Zajęło gdzieś pół godziny, nie wiem. O, ja teraz telewizor oglądam i o matko, jaki wielki monitor. Dwa razy tyle, co mój z Apple'a. Wow. Też taki chcę. No. Nie wiem, czy coś będę jeszcze z Xboxa robić, bo jeżeli nie wiecie, to mam jeszcze Xboxa, ale nie mam do niego nagrywarki, więc jak coś, to bym kamerą normalnie nagrywał. Tylko oczywiście będzie słychać mnie, może i dźwięki z gry, ale nikogo więcej. Bo nikogo nie będzie. No, nie będzie nikogo. Matko, mówię wam, choroba, okropna rzecz. Nie ma nic gorszego niż choróbstwo.
No. O kurde, tematy mi się skończyły, nie wiem, o czym gadać. <laughs> O Minecrafcie już powiedziałem. Jeszcze się zastanawiam nad tymi Simsami trójki. Życie z The Sims 3, czy jak ktoś tam się nazywa. W planach, to w planach. I nie wiem, czy ja to stworzę. Bo te Portal 2 i Guitar Hero 3 to tak, to na pewno, ale się waham między Simsy 3. Nad Simsami się waham, bo nie wiem, czy starczy mi miejsca na dysku C, żeby z te Sim Points. Bo mam rzeczy kupione i musiałbym przekopiować na komputer. Sim Points. Nie wiem, czy mi miejsce starczy. I tam gra to nie ma problemu, starczy mi miejsce na dysku, ale mówię, ten dysk C nieszczęsny. A tam też się zapisują dane z gier, nie? To, że gra jest zainstalowana na innym dysku, to nie znaczy, że na przykład na C się nic nie zapisuje. Też się coś zapisuje. Jakieś rzeczy dla komputera, nie? Z 30 mega zajmie, a ja mam tylko 8 i prawie pół mega.
Galeria handlowa New Millennium, na wprost, ale uważaj, niedaleko będzie przyjeżdżał burmistrz Callahan.
Ona kopnęła białe drzwi! A ja mogę tylko czerwone.
Pełno jest blokad.
Szkoda. No dobra, to komentujcie, subskrybujcie mój kanał na YouTube, Oski544. A ja się z wami teraz żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Skaczemy z Mirror's Edge.